Szanowni Państwo, miło mi poinformować, że nasi klienci, już kolejni nasi klienci zakończyli swoją przygodę z kredytem frankowym. W tym przypadku droga do sukcesu była dość długa, ponieważ w pierwszej instancji sędzia Eliza Kurkowska z Sądu Okręgowego w Warszawie oddaliła w całości powództwo, natomiast Sąd Apelacyjny w Warszawie na skutek naszej apelacji zmienił ten wyrok i ustalił, że umowa kredytu zawarta przez naszych klientów z ówczesnym Polbankiem, obecnie Raiffeisen, w dwa tysiące siódmym roku jest nieważna i uwaga, zasądził na rzecz naszych klientów kwotę ponad milion sześćset tysięcy, także bardzo, bardzo duża wygrana. Oczywiście nasi klienci dostali wszystkie odsetki od dnia upływającego po czternastu dniach od doręczenia pozwu, także wyrok jest idealny. Rozliczenie nastąpiło zgodnie z teorią dwóch kondykcji, czyli jedyną słuszną w przypadku rozliczeń frankowiczów z bankami.